Czołg ciężki I S dwa. dziesięć ciekawostek i po pierwsze oczywiście to czołg, pomysł na który to już czterdziesty pierwszy rok, kiedy stwierdzono, że należy zastąpić czołgi K W. Ale tu było kilka pomysłów, kilka projektów. Jeden z nich zmaterializował się jako I S jeden, tylko okazało się, że osiemdziesięciopięciomilimetrowa armata w czołgu ciężkim to jednak troszkę za mało, zwłaszcza kiedy wprowadzamy takie konstrukcje jak T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć i gdy okazuje się, że ta osiemdziesiątka piątka nie do końca radzi sobie z tymi wszystkimi Panterami, Tygrysami, Ferdynandami i należy zrobić coś o większym kalibrze. I właśnie w ten sposób powstał czołg I S dwa. A jeśli chodzi o I S jeden, to on został wyprodukowany w stu siedmiu egzemplarzach. Tak jak powiedziałem, tam była osiemdziesiątka piątka, tylko że duża część z nich została wyposażona później w sto dwudziestki dwójki. Jeśli chodzi o produkcję, okres produkcji czołgów I S dwa, to ta rozpoczęła się w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, tylko że te egzemplarze wyprodukowane w grudniu czterdziestego trzeciego roku no, nie były jeszcze takie, jakie miały być. Tylko że była potrzeba. Mamy rozpocząć produkcję, więc zaczynamy, produkujemy nawet takie, które nie będą mogły później być wykorzystane, może je później zmodernizujemy, więc tak po prawdzie ta produkcja rozpoczęła się dopiero w pierwszych tygodniach tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, a trwała do maja, czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i wyprodukowano łącznie trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt pięć czołgów I S dwa. Druga ciekawostka, czołg ciężki, co to w ogóle znaczy? W przypadku I S dwa to od czterdziestu czterech do czterdziestu sześciu ton i jest to masa Pantery, czołgu średniego, tego, który stawał naprzeciwko czołgów I S, ponieważ te czołgi ciężkie, będące po drugiej stronie, ważyły zdecydowanie więcej, o około dziesięć ton. Tak, I S dwa był około dziesięć ton lżejszy, przynajmniej dziesięć ton lżejszy od na przykład Tygrysa jedynki. Pomimo tego w przypadku tego czołgu udało się zbudować taką konstrukcję, w przypadku której na przykład pancerz jest jednak na dosyć wysokim poziomie, jeśli chodzi o jego grubość, pomimo niższej masy. Tutaj może kiedyś porównamy te czołgi, ale warto zaznaczyć, że Tygrys pomimo bardzo dużej masy, czy też Pantera pomimo bardzo dużej masy, jednak nie były czołgami aż tak dobrze opancerzonymi, jakby mogły być. No tutaj wpływ na to ma wiele czynników, między innymi na przykład w czołgu I S dwa ta przestrzeń dla załogi była dosyć niewielka. Jeśli chodzi o silnik, był to dwunastocylindrowy, czterosuwowy silnik W dwa I S o mocy pięciuset dwudziestu koni przy dwóch tysiącach obrotów.
A chwilowo mógł uzyskać sześćset koni przy dwóch tysiącach dwustu obrotach na minutę. Chłodzony cieczą, a jeśli chodzi o osiągi, to pozwalał on rozpędzić się do trzydziestu siedmiu kilometrów na godzinę, oczywiście na drodze utwardzonej. W terenie też sobie bardzo dobrze radził i potrafił być mobilniejszy niż na przykład przecież zdecydowanie lżejszy T trzydzieści cztery. Pojemność zbiorników paliwa wewnętrznych pięćset dwadzieścia litrów, co pozwalało na pokonanie w zależności od źródeł od stu pięćdziesięciu do dwustu czterdziestu kilometrów na drodze utwardzonej, a około stu do stu dziesięciu kilometrów w terenie. Dodatkowo bardzo często montowany był trzystulitrowy zbiornik zewnętrzny, tak żeby wydłużyć ten zasięg. Tutaj należy pamiętać, że jednak to spalanie w terenie no, było potężne. Było i jest potężne. Jeśli chodzi o skrzynię biegów, to ta była mechaniczna, osiem przełożeń do przodu, dwa przełożenia do tyłu. Czwarta rzecz to oczywiście armata, stu dwudziestodwumilimetrowa armata D dwadzieścia pięć T, z którą było parę problemów. Chciano stworzyć w bardzo szybki sposób armatę. Udało się to, wykorzystując elementy przeróżnych konstrukcji, ale w ten sposób powstała właśnie D dwadzieścia pięć T, która była montowana nie tylko w I S dwa i I S trzy, później I S cztery, ale też na przykład w czołgu T dziesięć, o którym też kiedyś porozmawiamy. Długość lufy czterdzieści trzy kalibry, jeśli spojrzymy na długość lufy razem z hamulcem wylotowym czterdzieści osiem i sześć dziesiątych kalibra. Szybkostrzelność dwa trzy razy w ciągu minuty, niekiedy nawet mniej. Tutaj zaraz się tym problemem, problemem, tą właściwością zajmiemy. Dodatkowo oczywiście, jeśli chodzi o możliwość prowadzenia skutecznego, bezpośredniego ognia, to do pięciu kilometrów. Ogień pośredni to prawie szesnaście kilometrów, piętnaście tysięcy siedemset metrów. I tu może przejdźmy do tego, że początkowo stosowano zamek mechaniczny, zamek śrubowy, później wprowadzono zamek automatyczny, czyli zamek klinowy. Ale o A M O będzie chyba w przedostatniej ciekawostce. Piąta ciekawostka to załoga. Czteroosobowa, już miałem powiedzieć pięcioosobowa załoga, czteroosobowa załoga, dowódca, kierowca, ładowniczy, działonowy i oni mieli dużo roboty w niewielkiej przestrzeni. Tutaj należy pamiętać, że inne konstrukcje, na przykład T trzydzieści cztery, występował i w cztero-, i w pięcioosobowej, to znaczy załoga czołgów T trzydzieści cztery, w zależności od wersji mogła liczyć cztery pięć osób. Tutaj w czołgu ciężkim postanowiono, że będą to cztery osoby i tu tym powodem było między innymi to, żeby to opancerzenie było na wysokim poziomie, a masa była nie za duża, no to ta wielkość musiała być ograniczona. Tak jest też we współczesnych czołgach. Każdy dodatkowy członek załogi to kilka ton dodatkowej masy, jeśli chcemy chronić i jego, i ich, czyli załogę, i sam czołg. A tu zrobiono czteroosobową załogę, nie za dużo dla nich miejsca, więc ten czołg mógł być mniejszy, a przez to mógł ważyć po prostu mniej. Stąd między innymi ta różnica, jeśli chodzi o masę w porównaniu do tygrysów czy też panter, a ta różnica, jeśli chodzi o opancerzenie, nie jest jakaś znaczna. Szósta ciekawostka, oczywiście były to czołgi, których używaliśmy. I od czterdziestego czwartego roku, od lata czterdziestego czwartego roku w takich działaniach bojowych i później, lata czterdzieste, pięćdziesiąte to też używanie czołgów I S dwa, które jednak oczywiście zostały zastąpione przez T pięćdziesiąt cztery, T pięćdziesiąt pięć. I los tych czołgów był różny. Część zakonserwowano, część przerobiono po prostu ściągając wieżę na pojazdy ewakuacyjne. Część trafiła na nasze wybrzeże, żeby być takimi stacjonarnymi mm, punktami oporu, może tak to nazwijmy. No i powoli one były kasowane. Te najbardziej zużyte były jako pierwsze właśnie kasowane i trafiały po prostu do hut. Jeśli chodzi o opancerzenie, były to elementy z odlewów i elementy walcowane, które były następnie spawane. Jeśli chodzi o kadłub, to z przodu grubość tego opancerzenia to sto do stu dwudziestu milimetrów, boki dziewięćdziesiąt milimetrów, tył sześćdziesiąt, dno i góra od dwudziestu do trzydziestu milimetrów. Wieża z przodu sto milimetrów, boki dziewięćdziesiąt do stu milimetrów, tył sto milimetrów, strop trzydzieści milimetrów, natomiast maska armaty sto sześćdziesiąt milimetrów. Czwarta ciekawostka to taka pewna przypadłość, która występowała też w czołgach T trzydzieści cztery, ogólnie w tych ich konstrukcjach, czyli nie do końca wydajny system wentylacji. Niesamowicie ważny, ponieważ po pierwszym, drugim strzale tego dymu, tych gazów niebezpiecznych, ale też takich, które uniemożliwiały pracę, wewnątrz było już bardzo dużo. A ten system, czy też te systemy wentylacyjne nie radziły sobie z wypompowaniem tego, z oczyszczeniem tego powietrza, więc co trzeba było zrobić? Otwierać włazę. Ani to bezpieczne, ani to wygodne, tylko że tak to właśnie wyglądało, że już po pierwszej minucie Ta sytuacja wewnątrz była na tyle gęsta, że lepiej było coś otworzyć, niż się na przykład w tym wnętrzu, no, nie mieć czym oddychać, czy też w ogóle, żebyśmy nic nie widzieli. Tak warto by było o tym powiedzieć. Teraz może właśnie przedostat-, teraz może przedostatnia ciekawostka i tutaj będzie o A M O. O tym, co było w tym czołgu na wyposażeniu. To może powiedzmy też od razu, że ze względu na to, że to konstrukcja, która miała być niewielka, to też oznacza, że jednak tej przestrzeni wewnątrz nie jest zbyt dużo. Do tego było to A M O. Dlaczego mówię A M O? Ponieważ gdy będę mówił pełne słowo, to miejsce, w którym jesteśmy, niezbyt przychylnie będzie patrzeć na na przykład ten materiał. I ono było rozdzielnego ładowania. Czyli trzeba było wykonać dwa ruchy i ono było duże. Na przykład czterdzieści kilo, gdyby to było scalone, to troszkę ciężko byłoby to załadować, ale ta niewielka przestrzeń spowodowała, że ten zapas to tylko dwadzieścia osiem sztuk. No można powiedzieć niezbyt dużo, prawda? To jest jednak niezbyt duża ilość, zwłaszcza że ta konkurencja miała tego więcej. Tylko że najczęściej te dwadzieścia osiem sztuk jak najbardziej wystarczało. I tutaj jeśli chodzi o przeciwpancerne środki, to był to B R czterysta siedemdziesiąt jeden, osiemset metrów na sekundę przy wylocie z lufy. Był w stanie przebić, pokonać, jeśli chodzi o płytę odchyloną od pionu o trzydzieści stopni, sto dwadzieścia milimetrów z pięciuset metrów, sto pięć milimetrów z kilometra i osiemdziesiąt milimetrów z dwóch kilometrów. Później mamy B R czterysta siedemdziesiąt jeden B. Tutaj zamiast ostrogłowicowego rozwiązania było tępogłowicowe z czepcem ochronnym. I tutaj już te osiągi się troszkę polepszyły. sto dwadzieścia pięć milimetrów z pół kilometra, sto dwadzieścia milimetrów z kilometra i sto milimetrów z dwóch kilometrów. Następnie B B czterysta sześćdziesiąt A, pięćset pięćdziesiąt metrów na sekundę, czyli przeciwpancerny kumulacyjny, mogący pokonać do stu czterdziestu milimetrów. Później odłamkowo burzące O F czterysta siedemdziesiąt jeden, burzące F czterysta sześćdziesiąt, przeciwbetonowe G czterdzieści siedem. Może nie były to konstrukcje jakoś wybitne, ale były dosyć tanie w produkcji i były wystarczająco skuteczne. To nie jest tak, że I S dwa mógł każdego przeciwnika z tej odległości tysiąca metrów pokonywać. To tak nie wyglądało. To jest oczywiste, że jednak te osiągi nie były aż tak dobre, jak się niektórym wydawało, że będą, kiedy będzie jednak konstrukcja wyposażona w tą armatę stu dwudziestodwumilimetrową. Zwłaszcza że niektórym się wydawało, że sto dwa, nadal się wydaje, że ta sto dwudziestka dwójka kontra osiemdziesiątka ósemka, no to ta sto dwudziestka dwójka będzie wymiatać. No nie do końca, ale o tym kiedyś porozmawiamy. A teraz może na koniec coś, co miało być na początku, czyli wymiary. Długość kadłuba to sześć metrów siedemdziesiąt siedem centymetrów, z lufą skierowaną do przodu cały I S dwa to dziewięć metrów osiemdziesiąt trzy centymetry, szerokość trzy metry siedem centymetrów, a wysokość to dwa metry siedemdziesiąt trzy centymetry, a prześwit to od czterdziestu dwóch do czterdziestu pięciu centymetrów w zależności od, y, wersji. Tutaj pamiętajcie, że ten czołg się zmieniał. Zmieniano na przykład przednią płytę pancerza, zmieniano szereg innych. Pamiętajcie tutaj, że ten czołg też był poddawany zmianom, modernizacjom. To nie jest tak, że ten czołg taki jaki był w styczniu, lutym czterdziestego czwartego roku, był też tak produkowany na przykład na początku czterdziestego piątego roku. To tak nie wyglądało. On się zmieniał. On oczywiście był jednak konstrukcją, która musiała się zmieniać, nie tylko ze względu na to, żeby no, zwiększać swoje możliwości, ale też żeby powoli eliminować te ograniczenia, czasami całkiem spore, które pojawiały się w czasie służby. Ale o tym może kiedyś porozmawiamy, kiedy porozmawiamy o historii tego czołgu, albo też będziemy go porównywać z innymi konstrukcjami. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję za to, że jesteście, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie. Zapraszam na moje główne kanały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.